Dziś w Plecionie czarny tydzień. Zima, święta, szybko idzie. To prezentów jest już pora, święty schowa je do wora. Góra sprzętu ci się marzy.
Zapraszamy do jaskini wyprzedaży. To ja, Kacper, a ze mną jest sam Ciul, który przybył do nas prosto ze słonecznej Australii.
Hi guys.
Musiałem mu dać kombinezon Kraken, bo było u nas bardzo, bardzo zimno.
Yeah, it's really warm.
Podobno nawet w nim śpi. Nie przedłużając, zaczynajmy. Mamy mnóstwo sprzętu, mnóstwo towaru. Zaczniemy od przynęty, która teoretycznie powinna znaleźć się na Top Dealsie. Jest na jaskini trzy D Hybrid Pike. Rozmiar siedemnaście centymetrów, czyli świetny sprzęt na mazurskie szczupaki, ale również i na mazowieckie wody. Można spokojnie nim połowić. Cena dwadzieścia dziewięć złotych, przeceniona z dziewięćdziesięciu dwóch.
Tak jest, mamy też coś jeszcze większego, jedna z większych gum w naszej ofercie. cztery D Line Through Trout.
No tak, większy jest chyba tylko savage'owski szczupak, czterdzieści osiem centymetrów.
Dokładnie, tutaj jest czterdziestka, zobaczcie, jak on wygląda, już uzbrojony w kotwicę, jest tutaj pocięty, także jego ruch w wodzie to jest istny wężyk. Eee, cena.
Cena, cena obecnie dwieście czterdzieści dziewięć złotych, przeceniona z czterystu dwudziestu pięciu. Myślę, że fajna okazja. Kolor taki przypominający troszeczkę klenia.
Tak, grube łuski.
Myślę, że, myślę, że fajna, fajna opcja do trollingu. Można sobie potrolować na mazurskich wodach, można sobie potrolować i u nas. Nie wiem jak z skutecznością u nas, no ale kto nie próbuje, ten nie będzie wiedział.
Znaczy, no nie bójmy się dużych przynęt, tak? Szczególnie teraz, no, o tej porze roku.
Tak. Ja słyszałem, że tym nawet są tacy, co rzucają.
No.
Kolejna przynęta, ostatnia już, którą chcemy dzisiaj pokazać, to jest River Roach trzy D. Nie, to jest wersja bez grzechotki. Trochę oszukany, bo mamy kolor perch, imitacja płotki. Cena dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, przeceniona z trzydziestu dziewięciu.
Tak jest. A to co to jest?
To jest specjalistyczne pudełko od Daiwy.
Okej.
Mamy tutaj miejsce na główki jigowe. Nawet mam pewien
Okej.
rekwizyt, który możemy pokazać, jak to działa. Robimy takie coś i możemy sobie uporządkować główki, nie będzie, prawda, plątaniny, nie będzie e, też zardzewiałych jakichś tam, prawda, utlenionych rzeczy, ponieważ pudełko jest w stu procentach wodoodporne, ma uszczelkę.
Tak. Czyli bez przegródek, te, bez przegródek też możecie bezpiecznie trzymać przynęty, tak?
Tak.
I główki, tak?
I tutaj mamy coś dla Ciebie sam.
No. Tak? Życie ostre jak maczeta.
Tak.
Elegancko. Maczeta Gerbera. No słuchajcie, my w tym u nas w Australii takim, taką maczetą filetujemy tuńczyki, także mi się świetnie sprawdza. Zobaczcie, zobaczymy, jak się wam sprawdzi do naszych mazowieckich okoni, nie tylko mazowieckich.
Tak, znaczy u nas pewnie bardziej sprawdzi się na wycinaniu jakichś miejscówek, dostawaniu się do miejscówek, ale sam, nie powiedzieliśmy o cenie.
A, dokładnie, cena?
E, kosztow- już tutaj muszę się wspomóc troszeczkę. Kosztowało osiemdziesiąt pięć złotych, teraz e, pięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że spoko cena jak za takie pudełko. E, a jeśli chodzi o maczetę, to też za chwilkę powiem. E, cena maczety to dwieście czterdzieści dziewięć złotych z trzystu sześćdziesięciu dziewięciu.
Elegancko.
Tak, lecimy dalej. Podbieraki Rapali, mamy dwa modele. Ceny jednego i drugiego to w okolicach stu siedemdziesięciu złotych, przecenione na sto dziewiętnaście i sto dwadzieścia dziewięć złotych. Są to klasyczne podbieraki, takie powiedzmy w bardziej starym stylu.
Rozkładane, tak?
Tak, można je złożyć, prawda, do malutkich rozmiarów.
No.
Nie będę, tak, nie będę, nie będę ich teraz rozkładał, ale siatka jest gumowana, jest dosyć duży.
Nawet w bok plecaka można je gdzieś przytroczyć, tak?
Myślę, że jak ktoś nie potrzebuje, prawda, ogromnego podbieraka na ogromne, że tak powiem, ryby, to spokojnie sobie z tym poradzi. Cena też jest dość atrakcyjna.
I ważna gumowana siatka z tego, co tutaj czuję, tak?
No teraz już ciężko, prawda, chyba dostać niegumowaną, ale yy, myślę, że to jest jakby dobry ten.
No.
Piękna, prawda, piękny napis Rapala, pięk-, ładnie wykończony podbierak, prawda, w starym stylu. Eee, pudełka, może teraz coś o plecaku. Plecak Daiwy, przynajmniej tak to było napisane, czyli mamy, o, możemy go sobie zarzucić na plecki i tak świrować nad wodę.
To wygląda. Kacper pierwszego września.
Tak.
Tak, tak chodzi do szkoły.
Eee, to, co mi się w nim podoba, to to, że ma wszystko, czyli nawet mamy uchwyt na okulary. Możemy sobie
Tak, możemy sobie, o, od razu sobie już pokażę.
schować oczki.
O, pyk. Wyciągamy i bezpiecznie transportujemy, tak? Jakbyśmy sobie chcieli zamienić jakiś okular nad wodą.
Tak, to jest wersja z pudełkami. Tutaj mamy dużą, dużą przegrodę na jakieś rzeczy typu śniadanko, typu jakiś, nie wiem, zapasowy kołowrotek, jak ktoś wyrusza dalej i musi mieć takie rzeczy.
I pudełka.
Tak, tak, dostaniemy się do pudełek?
Staniemy się.
Dostaniemy się. Duże pudła z ogromnymi przegrodami, oznaczone logiem Daiwy. Myślę, że ciekawa opcja. Tutaj widzę, że nawet mamy separatory, więc mamy separatorek, kolejny separatorek, więc nie ma lipy.
No, czyli wkładamy jak szufladki, tak?
Tak.
Wkładamy jak szufladki.
A cena tego cuda? Zaraz zobaczymy, bo powiem szczerze, nie pamiętam do końca. Plecak Daiwa Prorex czterysta trzydzieści sześć złotych na początku, teraz mamy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
A to co to jest takie duże?
Eee, torba unikat.
O, proszę bardzo.
No to pudełek raczej nie uświadczymy, bo cenowo jak patrzę, to jest e, przy tej wielkości dość dobrze.
No tutaj. A już otworzę.
O!
Zobaczcie, ile to jest miejsca. Tutaj nawet można pieska przetransportować z taką <laughs> główką na zewnątrz. Eee, oczywiście żart. Możemy tutaj włożyć sporo szpeju. Mamy kieszeń główną, mamy kieszenie boczne, e, w które zmieścimy na pewno dużo rzeczy, dużo całego wędkarskiego szpeju. E,
No tak, no sumiarze mają trochę tego, prawda, to
no dokładnie, dokładnie. Cenę mówiłeś?
ceny nie mówiłem, dwieście dziewiętnaście złotych obecnie, trzysta dwadzieścia dziewięć złotych przed promocją.
O.
Na szybko o parasolach, wiadomo, to nie jest do końca Sezon na parasole, ale myślę, że możemy nadmienić. Ten parasol, który trzymasz, to jest parasol, to jest parasol Sensasa i on kosztuje obecnie sto dziewiętnaście złotych ze stu pięćdziesięciu dziewięciu. Obok jest parasol Jacksona z osłoną, który kosztuje dwieście trzydzieści dziewięć z trzystu pięćdziesięciu dziewięciu.
Dokładnie. E, co mamy jeszcze na boku? To duże. Anaconda.
Tak, mamy ogromne łóżko Anakondy, które obecnie kosztuje, już mówię, to łóżko kosztuje pięćset czterdzieści dziewięć złotych z dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu.
No, to ładna cena. Ładna cena.
No tak, no Anaconda to już dość znana firma wśród karpiarzy, więc myślę, że i cena, patrząc na markę, jest dobra.
E, dokładnie. Marka mówi też sama za siebie. E, na łóżku mamy ciuchy, tak?
Ciuchy. Tak, nawet y, to przymierzę, bo bardzo lubię tą firmę. Jest to firma Vision. Nówka sztuka, nigdy nie otwierana. Rozmiar M, czyli e, dla mnie pewnie trochę za małe, ale e, inne rozmiary się już wyprzedały, więc spróbujemy w tym. Jest to typowy e, ciuch przeciwdeszczowy. Z, no taki klasyczny.
Ładnie wygląda.
No, firma jest muszkarska, więc tam nie ma, prawda, e, jakichś tam fajerwerków, jeśli chodzi o, e, o design.
Mhm.
Ma być praktycznie i dość niewidocznie nad wodą.
Mhm. Tak jest. Detale z zewnątrz. Dwie kieszenie z tego co widzę. Dwie? Tak, dwie. Dwie duże kieszenie. Możecie sobie tutaj upchnąć pudełeczka. Jedna tutaj, druga tutaj. Eee, kurtka.
No tak, i,
No, kurtka może nie na tą porę roku, bo jest, bo widać, że jest całkiem zimna, ale, ale wiosna, lato, jesień.
tak, i to jest rozmiar M. Jest na mnie oczywiście trochę za małe, ale myślę, że osoba taka metr siedemdziesiąt pięć w wadze do osiemdziesięciu kilo spokojnie się w nią zmieści. Jeśli chodzi o parametry, to nie wiem, czy one są tutaj napisane. Nie są napisane, ale jest to materiał trzy i pół, F trzy i pół. Tak więc y, można sobie to wygooglować, zobaczyć, jakie to ma parametry. Y, ogólnie Vision bardzo często korzysta z tego, z tego materiału i robi z niego też wodery.
Grace'y jeszcze mamy, tak?
Y, mamy jeszcze Grace'y. Y, może, może otworzymy.
Znaczy ja wyjmę, ja wyjmę.
A, nie powiedzieliśmy ceny oczywiście, bo tej, tej kurtki.
No, Visiona.
Kurtka Visiona kosztuje pięćset dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a Grace'y kosztują trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych z pięćset trzydzieści jeden.
Tak jest, też M K, Finfish z tego co widziałem tutaj na, na metce. Tak się prezentuje. A druga kurteczka też jeszcze na szybko. To jest jakaś inna, to samo, tak?
A to jest to samo. Tak, to jest to samo, tylko w innym rozmiarze.
Okej, dobra. To nie wyciągam, możecie sobie zobaczyć detale bardziej na stronie. Yy, przechodzimy dalej.
Kołowrotki.
Kołowrotki?
Tak.
Kołowrotki.
Albo nie.
Oksy.
A, dobra.
Mamy y, okulary Kosty, czyli y, można powiedzieć marka premium, a nawet premium plus. To są akurat kosty z y, nieszklanymi, y, nieszklanymi soczewkami, tylko z poli, poliuretanowymi, czyli takimi, można powiedzieć, bardziej standardowymi, przez co są też troszeczkę tańsze. Z tego co pamiętam, ich cena to jest pięćset czterdzieści dziewięć złotych. Bardzo ciekawa opcja, ładnie zakrywają, są duże, prawda? I ładnie zakrywają. Tutaj nie ma możliwości, żeby gdzieś tam, prawda, przy, mieli, żebyśmy mieli, prawda, e, szybko, ale też powiem Ci, bardzo dobrze przylegają do twarzy i e, myślę, że nie będzie problemu z jakimiś odblaskami, ani, prawda, gdzieś tam bocznym, bocznymi odbiciami, tak więc to już odkładam.
Wygląda bardzo szybko.
E, do tego oczywiście takie pro pudełko.
Tak jest. Zakładaj okulary i yy, cena.
Cena? No mówiłem, pięćset czterdzieści dziewięć złotych.
Dobra. Y.
A kosztowały około osiemset dziewięćset. Y, już za chwilę znajdę. dziewięćset dwadzieścia sześć.
No i elegancko.
Czyli nawet ponad dziewięćset. Kołowrotki.
Kołowrotki. Lecimy.
Eee, dobra, to może zaczniemy od najdroższego kołowrotka, co?
Dobra, czyli Zenon, tak?
Zenon, tak.
Mały kołowrotek. Yy, co? Okonki? Jakiś może na, na pstrągi.
Znaczy ja bym tego użył na pstrągi, tak ci powiem szczerze. Jeżeli to jest rozmiar dwa i pół tysiąca z tego co pamiętam.
A jaki to jest rozmiar w ogóle? Dwa i pół tysiąca. No tak wygląda.
Eee, w Abu te rozmiary są takie dosyć też nietypowe, eee, ale jest to kołowrotek, który spokojnie da sobie radę z pstrągami.
Mhm.
Oczywiście jak łowimy siedemdziesiątki, no to tam zestawy są już dużo mocniejsze, ale tak myślę, że takie standardowe łowienie pstrągów, gdzieś tam gdzie pięćdziesiąt tak się trafia kilka razy w roku, na spokojnie można go używać.
No tak. Hmm. Ale jeżeli chodzi o design, no to naprawdę jest, jest top. Kacper, twój kołowrotek, z tego co, co wiem, miałeś go już u siebie?
E, tak, mam ten kołowrotek prywatnie, bardzo ciekawy kołowrotek, jest to Daiwa Lexa. Często go polecamy y, klientom. Y, bardzo często go polecamy jako y, alternatywa dla Stradika i dla Ultegry.
Mhm. W moich rękach trzy tysiące rozmiar.
Tak, taki najbardziej uniwersalny, ja tego używam na takie sandacze, powiedzmy nie na jakoś turbo ciężko, do około trzydziestu gramów.
Mhm.
Y, sprawdza się ok. Ma bardzo, że tak powiem, dobrą kulturę pracy. Nie jest to może najlżejszy możliwy kołowrotek, ale jeśli chodzi o moc, to na spokojnie można, prawda, katować główkami.
Ale pracuje, pracuje lekko w każdym bądź razie.
No jak każda dajwa praktycznie, prawda?
No, ładnie.
Możemy od razu przejść do tej dajwy, no bo to też jest, prawda?
Tak, Daiwa Silver Creek w rozmiarze dwa tysiące S.
Tak.
Z tego co widzę.
Tak, wersja X H, szybka bardzo.
Szybkie przełożenie.
Tak, płyciutka szpula, można go spokojnie użyć do jakichś okoni. Znam też takich, co by go użyli na pstrągi, ale myślę, że to raczej paszoki.
Mhm. No troszeczkę, mi się wydaje, że troszeczkę przymały, na paszoki jak najbardziej, ale na, na potokowce gdzieś jakby przy większym przyłowie mogłoby być, mogłoby być ciężej. Eee,
Sam.
My cały czas zapominamy mówić ceny. To jest jakby cena.
No. Cena.
Cena tego kołowrotka to jest dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych z czterystu osiemnastu, a cena Lexy, bo też nie powiedzieliśmy z tego, co się orientuję, sześćset czterdzieści dziewięć złotych z ośmiuset czterdziestu dziewięciu.
Dobra, lecimy dalej. Abu?
Tak.
Abu Garcia Max.
Chyba najtańszy kołowrotek z, z obecnego, że tak powiem, obecnej jaskini. sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, obecnie trzysta dwa złote wyjściowo. No konstrukcja widać, że to jest jakby ta sama podobna forma do Zenona. Jakby te kołowrotki Abu późniejsze już zaczerpnęły sporo.
Mhm.
Mamy ten sam, że tak powiem, rotor, ten sam kształt szpuli. No kołowrotek troszeczkę niższej klasy, ale myślę, że można na spokojnie go jakby użyć do pstrągów i do, do koni.
Tak. Bardziej budżetowy, cena.
Cena? A nie podałem? Podałem.
No.
No, no to podam jeszcze raz. Cena tego kołowrotka sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, przeceniona z trzystu dwóch.
Dobra, elegancko. Eee, coś na duże ryby morskie. Okuma.
Tak, bardzo często jakby pytają ludzie o tego typu rzeczy. Nie jest to zbytnio popularne u nas w naszym sklepie. Mamy licznik głębokości, mamy bardzo podstawowy model Okumy, który jakby, jeżeli ktoś nie, wyje, nie jest jakby morskim łowcą, jeździ raz, dwa, trzy razy do roku i chce sobie po prostu połowić, no to myślę, że na spokojnie może ten kołowrotek, w ten kołowrotek zainwestować i lecieć z nim nad wodę. Na pewno da sobie radę. dwieście czterdzieści dziewięć złotych, obecnie trzysta trzydzieści dziewięć złotych był przed, był przed przeceną.
Dobra, to co, co mam teraz w ręku? Abu Garcia Revo, multiplikator.
Tak, sam trochę odwrotnie musisz go trzymać.
Okej.
No tak.
Okej. No zobaczmy sobie taką.
No to jest multiplikator do lekkiego łowienia, czyli coś, co było bardzo popularne kilka lat temu. Wszyscy, że tak powiem, szukali multiplikatorów, które obsługują no może nie sześć dziesięć gramów, ale to jest taki multiplikator, który tak dziesięć, piętnaście, dwadzieścia to się najlepiej w tych okolicach sprawdza. Myślę, że lżej też się da, ale no typowo, typowo multiplikator w okolicach piętnaście dwadzieścia gramów. Cenowo tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych kosztował wyjściowo, teraz kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, co nam jeszcze zostało z kołowrotków?
Tak, Feder od Flagmana, tak.
Feder, Flagmana. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o pracę, no to już też chyba to jest bardziej taki budżetowy kołowrotek. Ile on kosztuje?
Znaczy teraz możemy powiedzieć, że jest dość budżetowy, bo przeceniliśmy go na dwieście pięćdziesiąt dziewięć, ale wyjściowo czterysta pięćdziesiąt.
Okej.
Znaczy nie, no zobacz, no to jest, że tak powiem, duży kołowrotek z ogromnym, prawda, rotorem, koszem, więc jakby to nie może być tanie, też wygląda dosyć przyzwoicie.
Okej, okej. Mhm. Okej. Mhm. Ale wygląda, wygląda, wygląda ładnie w każdym bądź razie.
Tak. No i też teraz kosztuje dobrze, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, myślę, że spokojnie można w niego inwestować.
Mm.
No i na koniec został nam kołowrotek Coś dużego.
Coś dużego. Okuma Azores. sześć i pół tysiąca.
Azores sześć i pół tysiąca. Yy, od razu powiem cenę, czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych z sześćset siedemdziesiąt trzy złote. Kołowrotek morski, wersja morska. U nas użytkowany również do łowienia sumów z łapy.
Dobra, super. Przechodzimy do innej kategorii już?
No, myślę, że zostały nam wędki z tego, co tutaj nam zostało.
Tak jest. Dobra. To zacznijmy, zacznijmy od mojej strony.
Tak.
Yy, biorę Iona
Ion.
od,
Od Abu.
od Abu.
To jest zeszłoroczna nowość.
Yy,
Yy, wędka, która zastąpiła yy, dobrze znane karabusy. To był bodaj karabus kiedyś Cassiopeia się tak nazywał.
tak. Tak. Do trzech gramów. Tak?
Tak, do trzech gramów.
Do trzech gramów.
Możemy go przygiąć.
Ugnijmy go, zobaczymy jak to, jak to pracuje. Zobaczcie, już od, od samego, od samego.
Dawaj, dawaj do góry, no bo to jest, to jest mocna wędka.
Jeszcze iść? Jeszcze iść?
To jest wędka, która musi poradzić sobie z paszokiem sześćdziesiąt centymetrów.
Dobra. Okej.
Pod to została zrobiona.
Ładnie, ładnie, pięknie.
Tak, to jest e, chyba w tym momencie nawet najwyższy model. Nie chcę tutaj e, skłamać, ale tego typu wędki, tam cała oferta była wymieniana w zeszłym roku. I jak nie najwyższy, to jeden z najwyższych, jeśli chodzi o, o Abu, takie tego typu, że tak powiem, wędki.
Okej, okej, dobra.
I cena? Już mówię cenę, bo tutaj muszę się odnaleźć.
Mhm.
Abu Garcia Ion. osiemset dwadzieścia kosztował, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest obecny.
Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy Azurę, z tego co dobrze pamiętam. Tak jest, Azura.
Tak.
Azura do trzech gramów. Już tutaj z uchwytem na, na przynętę, żeby móc sobie zaczepić. Yy, korkowy dolnik.
Wstawka z drewna.
Tak jest, wstawka z drewna, uchwyt na kołowrotek.
Doczepiany uchwyt przynęty, tak jak komuś nie pasuje, można go sobie zdjąć.
Tak jest, tak jest. Jednostopkowe, jednostopkowe przelotki. Tak jak tutaj widzicie, wędka dwuskładowa do trzech gramów też
Tak, czyli parametry bardzo podobne jak ten Ion.
podobne, ale wydaje mi się, właśnie wydaje mi się troszeczkę szybsza.
Jest szybsza. Tak. Dawaj do góry.
Od razu. Tamten jest dużo bardziej lejący, ta jest szybsza.
Tak. Dokładnie tak. I tutaj widzę też tak, mamy bardzo ładny spigot.
Tak jest.
Przy tej cenie wędki myślę, że też dość niespotykane.
Taki po prostu bardziej kamuflujący się, nie? Na, na, na siebie.
Tak. Ta wędka kosztowała sześćset złotych, teraz kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, lecimy dalej. Dojo. Coś dla mnie nowego.
Tak, to jest...
Aż się ciebie pytałem przed nagraniem, co, co to jest w ogóle dojo, tak?
No właśnie... No właśnie, wydaje mi się, że nasi klienci też nie do końca jakby znają tą wędkę, tą serię. Kiedyś te wędki, znaczy wcześniej, wcześniejsza seria to były Dojo Goza, bardzo popularne kije. Zmieniona została seria, troszeczkę przerobiona, wygląda moim zdaniem fajniej, no ale jakby klient nie jest do końca zapoznany z tym kijem. Powiem więcej, mam taką wędkę w kaście i bardzo przyzwoity kij, możemy go przygiąć, bardzo ładnie zrobiony.
To jest jakiś lżejszy może.
Ile byś strzelał tutaj? Do, do ilu gramów ona jest?
E, wiesz co? Czuję po szczytówce, że to nie będzie mocny kij. Myślę, że maks dziesięć.
Mhm. No zobaczmy do ilu. Tutaj ona jest opisana wędka do ośmiu gramów.
Do ośmiu.
Do ośmiu gramów.
Tak, no ta, ta szczytówka jest jakby bardzo cienka, na pewno będzie ładnie pokazywała yy, najmniejsze główki, najmniejszy opad.
dwa osiem.
No wiadomo, nie jeden gram, ale no tak myślę, że cztery pięć gramów bardzo fajnie to obsłuży. Yy, ile kosztuje ta wędka?
Tak.
Yy, już mówię, chyba trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, z tego co pamiętam. Tak, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, kosztowały w okolicach sześciuset.
Dobra, lecimy dalej. S G cztery.
Tak, Savage.
S G cztery od Savage'a. Też fajna zielona szpada. E, ciężar wyrzutowy opisany tutaj jest.
Tak, to jest troszeczkę takie nieintuicyjnie zrobione, bo on jest do dziesięciu gramów z tego co pamiętam.
E, mhm. Tak, tak wygląda.
Tylko ta wędka ma bardzo dużą zbieżność blanku, ma bardzo, że tak powiem, znaczy bardzo, ma gruby dół, czułą szczytówkę i te dziesięć gramów to jest takie mocno naciągane.
Gruby dół. Tak.
Ja bym na to łowił jakieś kanałowe sandaczyki.
Tak, i to jest jednoskład, widzę, tak?
Tak, to jest jednoskład, dlatego możesz go ciągnąć do góry i nic się nie stanie.
Jednoskład. Mhm.
Dawaj.
Okej, lecimy. S G cztery można złamać.